Zapewne często w moich filmach spotykaliście się z określeniami prestyler czy też pre-styler, zależy jak kto określa. W krótkich słowach jest to produkt do wstępnej stylizacji włosów i nadawania im objętości. Dziś na warsztat weźmiemy jeden z najpopularniejszych produktów tego typu na rynku. Czy określenia złoto w płynie przez niektórych w branży ma odzwierciedlenie tego produktu w rzeczywistości? Tą i inne odpowiedzi znajdziecie w dzisiejszej recenzji produktu Reuzel Grooming Tonic, na którą Was serdecznie zapraszam. Ja nazywam się Karol, a to jest kanał Dla Gentlemana. Prestyler był dla mnie czymś obcym i w sumie uważałem, że czymś zupełnie niepotrzebnym. Ale któregoś razu spróbowałem, właśnie zamówiłem Reuzel Grooming Tonic i od tego momentu nie rozstaję się z tym rodzajem produktu. Jak wiecie, ja zawsze swoje recenzje rozpoczynam od zapachu, więc mamy tutaj małą buteleczkę Reuzel Grooming Tonic. Jak ona pachnie? Wiecie, no, zapach w przypadku prestylerów czy prestylerów jest sprawą moim zdaniem drugorzędną, ponieważ one po suszeniu te zapachy najczęściej się ulatniają i nie są już widoczne, tak jak w pomadach. Tak? W pomadach jednak ten zapach musi być bardziej uwidoczniony. Reuzel Grooming Tonic ma bardzo specyficzny i na pewno rozpoznawalny zapach. Jest to zapach taki moim zdaniem ziołowo-perfumowy. Nie jestem w stanie jednoznacznie go określić, wiecie, tak jak zwykle w moich filmach, co do jakiejś rzeczy w rzeczywistości, żeby was sobie odnieść, żebyście sobie byli w stanie to wyobrazić. Ale jest to zapach na 99% akceptowalny i każdy, kto się z nim spotka, na pewno go zaakceptuje i na pewno Wam się to spodoba. Zapach mamy omówiony, teraz przechodzimy do opakowania. Tak jak widzicie, mam tu dużą butelkę Reuzel Grooming Tonic, jest to 350 ml. Buteleczka taka duża. No i co? Co mamy? Klasyczna plastikowa butelka. Po boku, nie wiem, czy to mi zoomuje, najprawdopodobniej to zrobi. Widzicie wytłoczone napisy Reuzel. One też ułatwiają, jakby nie patrząc, chwyt tej butelki. I dozownik, ole, tu nie żałowali. Widzicie, dozowniczek taki z kropeczką tutaj, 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 tutaj już nawet produkt wycieka. Jest nabity po sam korek. Ten dozownik ułatwia nam dozowanie, dozownik, czy też ta kropeczka, czy też ta dziureczka ułatwia nam dozowanie tego produktu na rękę, bo przypominam, że iż ten klasyczny Reuzel Grooming Tonic jest w butelce bez sprayu. Mam tu też wersję ze sprayem, za chwilę Wam ją zaprezentuję. Oczywiście kilka pojemności produktu. Mam tutaj pojemność 100 ml.
Mam pojemność 350 ml. Moim zdaniem 100 ml butelka jest idealna do codziennego używania do domu. 350 ml to jest jednak barberowa pojemność, chociaż no wiadomo, wszystko zależy od użytkowania. Dodam, iż jest to produkt bardzo wydajny, ponieważ taka mała buteleczka mnie wystarczyła na 3 do 4 do 5 miesięcy, zależy oczywiście, z jaką częstotliwością używamy tego produktu, więc jest to produkt bardzo wydajny. Konsystencja i aplikacja. Nie pominę oczywiście tego punktu. Jak widać, jest to płyn Reuzel Grooming Tonic to płyn, lecz wykazuje właściwości takie, wiecie, kleiste, tak? Po rozprowadzeniu go na dłoni, po roztarciu go na dłoni, jak widzicie tutaj w powyższym filmie, on wykazuje takie właściwości no, tłuste, tak? Zostawia taki tłusty film na dłoni. Nie wykazuje to żadnego problemu, jeśli chodzi o aplikację, ponieważ ten płyn, ta już substancja rozprowadzona bardzo gładko wchodzi we włosy i po rozprowadzeniu go po skalpie dokładnie we wszystkie strony i później po rozczesaniu grzebieniem też, żeby w każde zakamarki ten Reuzel Grooming Tonic doszedł, zyskujemy pewność, że ten produkt tam dojdzie i będzie działał. A potem bierzemy suszarkę, ciepłe powietrze i przechodzimy do stylizacji. Stylizacja tym produktem. Cóż, ja używam szczotki półokrągłej bądź okrągłej, suszarki z ciepłym powietrzem, nie gorącym, czyli jak mamy trzy programy, ustawiamy go na dwójkę, czyli na środkowy i zaczynam stylizację od tylnych włosów, od tyłu do przodu i na końcu grzywa. Na koniec robię jest jeszcze tak zwane messy, czyli suszę włosy w przeciwnym kierunku do zadanej wcześniej fryzury, czyli jak mam teraz w tą stronę ułożone włoski, to suszę w tę stronę, tak, żeby uzyskać jeszcze, jak widzicie, większą objętość. Ja w tym momencie właśnie mam wystylizowane włosy tylko i wyłącznie na Reuzel Grooming Tonic i zwróćcie uwagę, jak te włosy się poddają, tak? Chcę je bardziej popłaszczyć, to je płaszczę. Chcę je bardziej podnieść, to je podnoszę. Nie ma najmniejszego problemu i o to właśnie chodzi w tym momencie, jeśli chodzi o używanie Reuzel Grooming Tonic, tak? Nie ukrywam, jest to bardzo dobra metoda i polecam ją bardzo szczerze, wtedy uzyskujemy fajną objętość i taką objętość na długo. Oczywiście stylizacja, no ale nie możemy zapomnieć o chwycie. Czy Reuzel Grooming Tonic ma chwyt? Tak, i biorąc pod uwagę rodzaj produktu, nawet solidny. W klasycznej skali określiłbym go jako lekki, przechodząc w firm, czyli taki no troszkę mocniejszy. Ogólnie rzecz biorąc, na upartego jesteśmy w stanie wyjść z domu z samą stylizacją włosów na Reuzel Grooming Tonic, lecz może być to troszkę irytujące, szczególnie w wietrzne dni, ponieważ ta fryzura będzie się rozwiewać. Przechodzimy do połysku.
Oczywiście produkt po stylizacji nada włosom lekki połysk, lecz jeśli komuś to przeszkadza, jesteśmy w stanie zniwelować ten połysk, na przykład nakładając lekki, nieobciążający produkt typu Reuzel Matte Clay, który zachowa objętość fryzury, a jednocześnie zniweluje nam ten połysk, także wtedy będziemy wszyscy, że tak powiem, zadowoleni i na pewno wyjdziemy z domu ukontentowani i z ładną fryzurą. I jeszcze bym zapomniał, od niedawna dostępny jest Reuzel Grooming Tonic w sprayu. 355 ml. Ten cypelek tutaj jest przekręcany. Mamy blokadę, psik i blokadę antypsikową. Skład, działanie podobne, lecz wykazuje mniejszą kleistość po nałożeniu na dłoń. On musi już być bezpośrednio nakładany na włosy. Zapach tak samo ziołowo-perfumowy na pewno się sprawdzi i moim zdaniem będzie wygodniejszy do użytku. Reuzel Grooming Tonic w sprayu. No cóż, przebrnęliśmy bardzo sprawnie i szybko przez wszystkie punkty, jeśli chodzi o recenzję produktu. No i podsumowując, Reuzel Grooming Tonic, nazywany przez wielu w pomadowym świecie, wiecie, złotem w płynie, zasłużenie naprawdę nosi taki przydomek, ponieważ jest to produkt, który ułatwia i ułatwi na pewno pomadowym świrom i nie tylko stylizację fryzury. Jeśli ktoś ma trudne włosy, jeśli ktoś nie potrafi sobie poradzić z ułożeniem zadanej fryzury, nie wiem, naoglądał się, wiecie, filmów, chce mieć fryzurę jak Brad Pitt, nie wiem, z jakiegoś filmu, tak, undercuta, jakiegoś fajnego side parta i tak dalej, i tak dalej, a na samą pomadę, z samym suszeniem te włosy się nie układają, to jest produkt, który musi się znaleźć u Was na półkach, ze względu na to, iż ułatwia, a jeszcze kondycjonuje włosy, tak? Jeśli chodzi o skład, tak jak zwykle kliknijcie sobie w link produktu, jeśli jesteście zainteresowani, przeczytacie sobie skład, tak? Co więcej, dziękuję bardzo za bardzo miły i bardzo pozytywny odzew poprzednich filmów. Cieszę się, że jest to w ten sposób odbierane. Na pewno razem z Kubą, na pewno z kanałem DlaGentlemana.pl będziemy dalej cisnąć do przodu, dalej się dla Was rozwijać. Wbijajcie na Facebooka dla Gentlemana, Instagrama dla Gentlemana, na mój Instagram KPW. Coraz więcej recenzji, coraz więcej fryzur, coraz więcej zajawek, że tak powiem, włosowo dżentelmenowych tam się będzie znajdować. Grupa dla dżentelmenów, macie link poniżej, mały kodzik rabatowy. No i cóż, ja Wam za dzisiaj serdecznie dziękuję. Ja nazywam się Karol, byliście na kanale Gentlemana, dla Gentlemana. Na razie, cześć.